Witajcie, kochani. Uważam się za minimalistkę, chociaż czasem sobie myślę, czy to nie jest już masochizm, ale mam nadzieję, że nie. Co ja rozumiem przez minimalizm? To jest poczucie, że ma się wszystko i że nie potrzeba już więcej. I że najczęściej mniej znaczy więcej. I że definicją trucizny jest wszystko, co jest w nadmiarze. I to ci nie służy. Na przykład ileś tam par butów, których nie nosisz, które leżą. Książki, których już nigdy nie przeczytasz, które leżą na półce. Ciuchy, których nie nosisz. I tak dalej, i tak dalej. Z tym wszystkim masz połączenie energetyczne. Twoja podświadomość wie, że to tam jest, że to jest twoje, że leży, że zalega. Tak jak zaleganie w jelitach, nie ma przepływów. Nie jestem wolna od tego. Dalej mam książki, które powinnam puścić w świat, bo wiem, że już nigdy ich nie przeczytam, bo wystarczyło przeczytać je raz. I mam kilka par butów, których nie założyłam od lat. Nie powinno ich tam być. Ale gdzieś tam staram się uskuteczniać minimalizm od ponad 20 lat. Kiedy to wyrzuciłam telewizor, w momencie, kiedy wszyscy dookoła byli zafascynowani płaskimi ekranami telewizyjnymi coraz, coraz większymi. Ja wyrzuciłam jeszcze ten szeroki, pudełkowy telewizor. Nie miałam nigdy płaskiego ekranu. Pukali się wszyscy w głowę. Jak mogę żyć? Jak można żyć bez telewizora? Wtedy, 20 ponad lat temu, mając trójkę dzieci. Jak one będą żyły, jak one przeżyją? Wiecie jak? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dzieci zaczęły czytać książki.
Nastał spokój w domu. Bez kłótni, bez walki o pilota, o programy, bez wyrzutów sumienia, że dzieci oglądają jakieś głupie reklamy i tak dalej, i tak dalej. Same korzyści. Po latach okazało się, że to było dobre i coraz więcej ludzi nie ma dzisiaj telewizora. Nigdy nie miałam też kuchenki mikrofalowej. Dlaczego? Chyba intuicyjnie czułam, że to nie jest dobre. Okazało się to wiele, wiele lat później, że to nie jest zdrowe. Nigdy w życiu nie miałam zmywarki do naczyń. Nie wiem dlaczego. Po prostu nie, bo nie. Po prostu czułam, że wolę moje naczynia zmywać sama, ręcznie. Potem się dowiedziałam, że to jest świetna forma uziemiania się, żeby niwelować w sobie jony dodatnie, a żeby zdrowsze jony ujemne były dostępne dla mojego ciała. Tak. Zresztą nie lubię hałasu. Zbyt lubię, uwielbiam ciszę. Nie chciałabym słyszeć, jak taki sprzęt chodzi, warczy. Chociaż może teraz już są ciche, nie wiem. Nigdy nie miałam takiej modnej, nowoczesnej, wiele lat temu to było modne, kuchenki takiej indukcyjnej, z taką płytą ceramiczną. Mam zwykłą do tej pory kuchenkę gazową, pewnie 20-letnią, która świetnie mi służy. I też nie wiedziałam dlaczego. Później się dowiedziałam, że gotowanie na ogniu jest zdrowsze. Ta energia z tego ognia daje ciału ciepło, czego nie daje ponoć gotowanie na prądzie, w indukcji i tak dalej. Miałam nawet pacjentkę, która opowiadała mi, że mieszka w takim nowoczesnym mieszkaniu deweloperskim i tam w ogóle nie ma gazu, tylko taka płyta jakaś ceramiczna, nie wiem, indukcyjna, nie znam się na tym do końca, ale wiecie, o co chodzi pewnie. I zwierzyła mi się, że że przemyca butlę gazową, co było wtedy zupełnie nielegalne, bo potrzebuje gotować na gazie, ponieważ czuje ogromną różnicę, jak się czuje, kiedy gotuje na gazie, na ogniu, a kiedy właśnie na tej indukcji. I to chodziło o to, że ona była bardzo, ale to bardzo marznąca. Potrzebowała tego ciepła i widziała różnicę, kiedy jadła posiłki gotowane na ogniu. Nie pamiętam jej nazwiska, bo to było bardzo, bardzo dawno, więc nie przypomnę sobie jakby co. Nie mam też samochodu od 10 lat. Nie potrzebuję. A skoro nie potrzebuję, to nie mam. Nie mam zresztą też swojego roweru. Może miałam w podstawówce. Wiem, że wszystko nam służy. I wiem, że mamy wszystko. I wiem, że mam wszystko, cokolwiek zapragnę, czegokolwiek zapragnę. Wiem, że to dostanę. Wszystko, co mi do szczęścia potrzeba. Można sobie zażyczyć, zamówić od wszechświata w prosty sposób, w prostej kreacji. Ale do tego, żeby się coś nowego pojawiało, to trzeba coś zakończyć. Trzeba coś wyrzucić starego. Trzeba coś zamknąć. Trzeba za coś podziękować. Wtedy ta kreacja jest szybsza, łatwiejsza, skuteczniejsza. Sprzyja temu też spokój wewnętrzny i wdzięczność i umiejętność bycia tu i teraz. Pamiętajcie, kochani, jest koniec roku. To jest czas, nie tylko ze względu na koniec roku, ale to jest wyjątkowy, wyjątkowy rok, który nadchodzi. Warto pozbyć się rzeczy, które Wam nie służą. Warto dobrze zakończyć pewne relacje. Warto pozbyć się rzeczy, których nie używacie.
Które nie są Wam potrzebne. Odciąć się energetycznie, bo nasza podświadomość je czuje i to są takie kotwice. To jest ciężar. Wszystko, co macie i co Wam nie służy, bo jest niepotrzebne, bo jest w nadmiarze. Wszystko to są kotwice, które Was ściągają w dół, które powodują, że czujecie swoje ciało cięższe niż powinno być. Ciężkie, mniej ruchliwe, mniej radosne, mniej lekkie, mniej beztroskie. Każda para butów niepotrzebna, każda książka, która leży na półce i zalega, bo już nigdy jej nie użyjecie. To są kotwice. To są zaburzenia waszej wolności i lekkości. Przejrzyj, poczuj, weź w rękę, zapytaj siebie, czy ja tego potrzebuję? Czy lepiej się czuję, kiedy to jest? Czy lepiej mi, kiedy mam ruch pozbycia się tego? Niech służy dalej komuś innemu. A jak nie, to pożegnaj się z tym i wyrzuć. Wszystkiego dobrego, kochani.